Ogólnodostępne boiska sportowe, siłownie, skateparki i place rekreacyjne przejdą modernizację. Wszystko za sprawą projektu pod nazwą Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa. Z rąk posłów Anny Pieczarki i Wiesława Krajewskiego oraz Marty Malec-Lech i Edwarda Czesaka z Zarządu Województwa Małopolskiego wójtowie i burmistrzowie z czterech powiatów otrzymali symboliczne czeki gwarantujące otrzymanie wsparcia.
Bardzo duże pieniądze. Okręg Bocheński, Dąbrowy Tarnowskiej, Brzeski, Tarnów, powiat tarnowski. Kwota dwunastu milionów złotych, która została rozdysponowana na rekreację, na boiska sportowe, czyli na wszystkie te wydarzenia, które mogą służyć naszemu najmłodszemu społeczeństwu.
Są to środki finansowe przeznaczone na realizację inwestycji z zakresu infrastruktury sportowej. Jest to bardzo ważne. Jako samorząd województwa małopolskiego staramy się wspierać tego typu inicjatywę. To ważne, żeby szczególnie najmłodsze pokolenie podejmowało aktywność tutaj fizyczną i sportową, żeby zachęcać młodzież do tego, żeby uprawiali sport.
Takie wsparcie gwarantuje, że młodzież będzie miała możliwość spędzać czas nie tylko przed ekranem.
Spotykają się z kolegami, koleżankami bezpośrednio i to jest bardzo ważne w budowaniu takich relacji ze sobą właśnie, a nie tylko przed ekranem telewizora czy właśnie przed tabletem czy komórką.
Dzieci miały nauczanie zdalne i często pozostawały w domach. Dlatego ważne jest, żeby tego typu obiekty na terenie województwa małopolskiego powstawały, żeby były miejsca, aby te dzieci, młodzież miały gdzie uprawiać sport, miały gdzie podejmować wszelkiego rodzaju aktywność fizyczną.
Radni Sejmiku Województwa Małopolskiego Anna Mikosz, Piotr Dziurdzia i Józef Gawron podkreślali, że ubiegłoroczne wsparcie zostało znacznie zwiększone. Fundusze trafiły w tym roku do dwudziestu pięciu miejscowości.
Otrzymałem promesę w wysokości osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych. Jest to promesa na wykonanie boiska sportowego w Woli Przemykowskiej dla klubu sportowego Wiślanie Wola Przemykowska. Jest to bardzo dla mnie ważna inwestycja, gdyż boisko, w które w tej chwili chcę wyremontować, jest w takim stanie, że drużyna nie może rozgrywać na nich żadnych meczy. Chcemy go doprowadzić do takiego stanu, żeby te mecze można było rozgrywać.
Bardzo się cieszę z tej promesy. Chciałem tu podziękować zarządowi województwa małopolskiego za przyznanie tych funduszy. To będzie na rozwój sportu w gminie Rzepiennik Strzyżewski. W tym roku klub nasz sportowy z Rzepiennika Strzyżewskiego uzyskał awans do A-klasy, także myślę, że to dla niego też będzie taka nagroda, a za pieniądze doprowadzimy ten stadion do troszeczkę lepszego funkcjonowania, czyli będzie zrobione oświetlenie, ogrodzenie, wymiana infrastruktury typu bramki, wiaty dla zawodników.
Chcemy już zrobić coś, co będzie służyło na lata. Takie wielofunkcyjne boisko będzie zarówno do piłki nożnej, jak i do siatkówki, jak i do piłki ręcznej, również przy dobrym, przy, również kort tenisowy też można z tego, też może być tak wykorzystywane. I oczywiście lekkoatletyka, czyli jednak jeszcze bieżnia.
Dodajmy, że realizacja projektu przyniesie trwałe i pozytywne efekty dla mieszkańców poszczególnych miejscowości, którzy otrzymają możliwość korzystania z nowoczesnej bazy sportowej w regionie, co niewątpliwie wpłynie na rozwój sportu w województwie.